Siemanko, z tej strony pan Cienias, mordeczki. Dzisiaj będziemy myć naszą furkę, jest upierdolona, zobaczcie, kał, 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 tu zahaczyłem zająca, także pucujemy, zaraz wracamy. Idziemy wrzucić hajs do tej oto maszyny losującej, która losuje, czy będzie piana, czy woda. Mamy tutaj hajs, mordy, piątka, dwójka, za bogato nie jest, ale damy radę. Idziemy. Wrzućmy na początek piątaka. I kurde, chowam swego ptaka, dobra. Aktywna piana. Uważaj, bo cię oklapie, kurwa, jeszcze coś leci. Kurwysy, uważaj. I pełna, ale kał. I no to takie białe. Szyby chyba pozamykałem, nie wiem. Powiem wam historię, dlaczego ten zderzak jest taki powijany. Tu z lewej strony raz zahaczyłem dzika, mordy. Zahaczyłem dzika, z prawej strony zahaczyłem zająca. I wiecie, co jest najgorsze? Z prawej strony jest tego. Zając po prostu chyba mi zbiornik z płynem spryskiwaczu, bo wlałem 2 litry. Kurwa, za daleko poszedłem. Uuu, kurwa. Wlałem 2 litry, wlałem 2 litry, mordy, psiknąłem 2 razy i popłynie. Panie, progi najważniejsze. Bo wtedy rydza nie siada. Dobra. Spłukiwanie czystą wodą. Uważaj. Teraz to osuszanie i nabłysk, albo chuj, woskowanie. A co? Wtedy gówno nie siada, jak na woskowanie jest. Tak to nagle lekkie się stanęło. Dobra, moi drodzy, no co, nie był taki czysty od nowości. Pamiętajcie, jak jest wosk, gówno nie siada. Dobra, jeszcze odkurzanie.
No co ty, nie masz tyle drobnych.
Dwie dychy rozmieniłem, kurwo.
Ty, a czemu cofasz?
No bo z lewej strony drzwi się otwierają, a z prawej nie. Trzeba znowu drobniaki wrzucić. Myślę, ile tu się wrzuca. Wrzucę ze złotówkę, zobaczymy, jak to będzie. Bye bye złotóweczko. Co on odpierdala, kurwa? No, chuj, dwójkę spróbujemy. Ja pierdolę, ty. Chuja podkurzam. No. Chuj, tyle z odkurzania. Pierdolę, jedziemy na inną stację. Dobra, jedziemy na tą inną stację. Odpalam. Światełka, bieg jedynka, ale najpierw rajbany mordo oryginalne z Grecji, kurwa. A chcę więcej! Korek jak zwykle tutaj. Ja pierdolę, ciekawe czy puści. Chuja. Żeby ci kurwa więcej nie stanął. Ja pierdolę, kurwa, będziemy czekać w tym korku jebanym. Puści? Puści, kurwa. Dzięki. Pozdrawiam cię, jak znajdziesz mnie na filmiku. O, brat jedzie. Kurwa. I teraz ja jadę. Patrz, kurwa. W lewo, rusz tą pizdę. Jedziemy. Nic nie przechodzi, jedziemy. O,
Ty to fachowiec bez trzymanki.
no jak pan? Z kolanem pan. O, takim też się kiedyś uczyłem, tylko że na Peugeocie. Świr paleta, kurwa, zobacz, pa, slalom nim zrobię, kurwa, kolanem. Umiesz tak?
O, ale myjnia, pa!
No.
A to za droga na cieniaska.
A ja na ręczny. Dobra, mordy. Suby zostawiajcie, łapki na kolejny raz. Myjemy tutaj w tym wariactwie. Ale jebie gównem, ty czujesz?
No.
Dobra.
No ty pamiętaj.
Ty, trzeba jakieś żetony kupić. A tam nie było naklejki, to już wiemy, dlaczego nie działa. Idziemy po żeton.
A. <laughs>
Zaraz wracam. Dobra, pilnuj, bo świeżo myty, szkoda drobnych. Idę po ten żeton.
Dobra, poszedł. Zanim wróci, też się przejadę.
Dobra, mordy, mam żeton, ale wyczajemy biznes. Będziemy robić takie i po 2 złote sprzedawać, a nie za 3. Dobra, wrzucamy. Czekaj, bo ja nie wiem, która rura teraz. Dobra, wrzucamy, zobaczymy. Ty, no co on mnie oszukał, kurwa, ten chłop. A, tego już wiesz, dlaczego jest rowek. To kurwa nie ciągnie. O, zassał. Dobra. A nie, ja to mogę, kurwa, żwirownię otworzyć, zobacz. Pa.
To jest kurwa zagówniany odkurzacz. On w ogóle kurwa nie ciągnie. Z jedną kiedyś spałem, to lepiej ciągła w nocy niż ten odkurzacz.
Ej, gorąco tu jest, mogę sobie otworzyć?
Nie, tu nie otworzysz, mordo.
A co?
Jakie drzwi nie działają, taki kurwa szyba spadła z korbki. Stój tam, o kurwesyn, pa, jaki wariat, kurwa mać.
Ładujemy go.
O, szkło się tłucze. Ty weź tą szklankę, bo szkoda.
<laughs> Czek.
Oryginalna Pepsi.
Ta Pepsi.
Ty mordo, trzeba kupić jakieś akcesoria do czyszczenia w środku. Jest w Koszalinie taki tuning shop czy coś takiego. Tam podjedziemy. Jakiś Iron Maiden.
Pa, gdzie wjechał?
Chłop co robi, kurwa. Dobra, mordy. 50. O, 60 za dużo. Łokieto.
Moc cię ponosi?
Piękne dźwięki, byku. Piękne dźwięki. Zróbmy redukcję, kurwa. Pa. Dobra, stajemy tutaj.
O. Tu? Dałem parkowanie równoległe.
W prawo i do przodu.
O, ale szyby opuszczone, nuta na full.
Tak. Dobra. Jesteśmy prawie na miejscu. Tylko muszę uważać, żeby mnie samochód nie jebnął, jak będę wysiadał. Ty, gdzie są klucze?
Nie wiem.
Kurwa, w drzwiach! Ty. O, przyzwyczajony myślałem, że mam taki, wiesz, jest tutaj, naciskam guzik, kurwa, odpalony, kurwa, brrr. No i dobra, i słuchajcie, byliśmy w tuning shopie, new car, pewnie podniesie wartość samochodu i ściereczki do kokpitu nabłyszczające, wiadome. Dobra, mordy. O, brat, siema, siostra w sumie. Jedziemy. Idziemy w jakieś spokojne miejsce wyczyścić kokpit. Patrz, jaki tu jest spa specjalny startowy dla cieniasa, pana cieniasa. O, ale to ma moc, kurwa, i na sprzęt.
A kiedy robimy test od 0 do setki?
<laughs> Kurwa, z pół godziny materiału trzeba będzie przygotować. <laughs> Zanim się rozpędzi, chłopie.
A na milion subskrypcji jedziemy na Nürburgring.
Tak, kurwa.
Cieniasem.
I silnik od Hayabuzy wkładamy.
Nie no, bez przesady.
Jak nie?
Na kolano.
Na łokcie.
No, na łokcie. Na łokcie też w sumie schodzą.
Dwójka.
70! Uuu, nie, dobra, to nie ten, jeszcze ten. Czwórka.
Przy 90 się zatrzyma, bo to dopiero na 20 łapek będzie.
Pan stuwa.
Jo!
120! O!
Ale kość. Cienias go rozjechał na pewno, nie?
Zająca trafił pewnie. <laughs> Dobra, dojechaliśmy. Mordy, bo <laughs> właśnie światło nie działa. Jak otworzysz drzwi, to już nie zgaśnie, nie? Nie można wyłączyć, a ja robię wtedy tak. I gaśnie, kurwa. Także. I szybki montaż. Ty, ale... Co? Ale dobra, przynajmniej tak. Dobra, zajebiste, dobra, to mi pasuje. Dobra, mordy, dobra, zaczynamy wycieranie. Także wrócę za... Popatrząc po kurzu, to za godzinę, kurwa. Mordy, no i tutaj ukoronowanie Wunderdownem, zapaszkiem New Car. Mam nadzieję, że podniesie wartość tego samochodu. Ukoronowanie naszej pracy. Chuj, znowu nowe śmieci. Także proszę bardzo, New Car. Mercedesem pachnie. Także, moi drodzy, jest problem, bo tu się nie zmieści. A może ty? Ło, ty, ten jest lepszy, bo New Car. Zajebiście, dobra. Także moi drodzy, subik, łapka, czekajcie na kolejny odcinek, a na 20 łapek, przypominam, robimy test od 0 do setki. Bywajcie. Pan Cienias.